Kombatanci, samorządowcy, służby mundurowe, harcerze, delegacje ze szkół oraz mieszkańcy Jawora zgromadzili się, by uczcić Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Główne obchody miały miejsce w południe na dziedzińcu Zamku Piastowskiego w Jaworze, które przez lata było więzieniem, a także miejscem kaźni dla tych, którzy walczyli o wolną Polskę.
W Jaworze działały stalinowskie struktury aparatu bezpieczeństwa, tak zwana bezpieka, zaś na zamku osadzano i poddawano torturom niewinnych Polaków. O kilku, kilkunastu z nich wiemy, że zostali zamordowani. Liczba ofiar stalinowskiego reżimu w Jaworze do dziś nie została ustalona.
Wśród nich byli także mieszkańcy Jawora, żołnierze Armii Krajowej Czesław Waranka i Jan Kruk, których tragiczne losy na zawsze związały się z tym miejscem.
Ile z tych osób leży w mogiłach bezimiennych, bez tabliczki, bez krzyża, bez momentu, kiedy można się zwyczajnie pochylić. I dzisiaj tym akcentem w ten sposób chcemy właśnie tutaj pod tą tablicą, składając te wiązanki, pamiętać o tych wszystkich, którzy zginęli na polach II wojny światowej, którzy później walczyli o wolną, niepodległą ojczyzną po to, żebyśmy mogli cieszyć się jej szczęściem, siłą i obyśmy nigdy nie musieli być poddawani tak ciężkiej próbie.
Zebrani oddali hołd niezłomnym, składając wiązanki kwiatów pod tablicą upamiętniającą ofiary hitlerowskich Niemiec oraz żołnierzy wyklętych, tych, którzy cierpieli i ginęli w więzieniu na Zamku Piastowskim z rąk stalinowskich oprawców.
Dzisiaj Jaworzanie po raz kolejny uczcili pamięć żołnierzy wyklętych, wszystkich tych, którzy walczyli o wolną, niepodległą Polskę w czasach komunistycznych. Cieszymy się bardzo także, że to najmłodsze pokolenie Jaworzan wzięło dzisiaj bardzo licznie udział w tych wydarzeniach oraz o tych najstarszych jaworzaniach kombatantach, którzy pamiętają czasy sprzed kilkudziesięciu lat.